Hej, siemano, z tej strony Fire One i witam was przeserdecznie na tym kanale. I dziś, słuchajcie, mamy kolejny odcinek z Minecrafta The Hive. Zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. I o dziwo nagrywam dzisiaj przez nagrywarkę TikToka. Znaczy nie TikToka, co ja gadam, przez Omlet Arcade. Oczywiście przed startem chciałbym wam powiedzieć, żebyście zostawili łapeczkę w górę pod tym filmem. Plus pamiętajcie jeszcze o zostawieniu subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby dostać powiadomienia o najnowszych filmach z The Hive, Hero, live'ów i wiele, wiele więcej, naprawdę polecam. Bo naprawdę, słuchajcie, warto i pamiętajcie o zajrzeniu w opis, bo tam znajdziecie mega linki do Instagrama, możecie też płacić top donate, jeśli ktoś chce, więc naprawdę polecam. Bo naprawdę, słuchajcie, warto. Nie, ja myślę, że stopa na razie nie robię. Okej, dobra, przepraszam, sorry, wybaczcie. A pierwszy raz nagrywam na Omlet Arcade, więc musicie mega za to wybaczyć. No i chciałbym jeszcze powiedzieć, że w ogóle miałem jeden film nagrany, słuchajcie, z Lemonem TV, ale na poprzednim telefonie i on mi się, słuchajcie, jakby usunął ten film, naprawdę. A więc ja potem jeszcze do Lemona może napiszę na Discordzie, czy by dał radę nagrać ze mną film, tylko wtedy może bez gadaniny, jeśli da radę, bo za bardzo nie będziemy mogli się komunikować, chociaż nie wiem, jak to zrobię, ale no zobaczę. I dziś, słuchajcie, myślę, że moglibyśmy zagrać, słuchajcie, w Skywarsy. Dobra, lecimy Skywarsy, słuchajcie. Ja biorę oczywiście solo, no bo niestety jestem sam, ale no okej, dobra. Dobra. Widzę, że film na razie trwa minutę, więc spoko. Jest git. Czekamy na odliczanie wielkie 5 sekund, słuchajcie. Na rozpoczęcie Skywarsów. Dobra. Opowiem szczerze, naprawdę mega. Dobra, jesteśmy w jakiejś takiej, można powiedzieć, klatce, nie wiem, jak to nazwać. Dobra. O, dobra, słuchajcie, musimy szybko zbierać te rzeczy. Kilofem, dobra, pamiętam raz ugrałem w to już akurat z Lemonem. Musimy zebrać, słuchajcie, złoto. I tam chyba jeszcze szmaragdy albo lapis, już nie pamiętam, które trzeba zbierać najlepiej. Ale dobra, mamy zbrojki trochę, więc naprawdę git. Na razie nie, mam miecz, dobra. To jest dobrze, mam miecz, więc jest git, spoko. Dobra, będziemy musieli trochę tego pozbierać. Mam nadzieję, że uda nam się dobre itemy zebrać. O, i mam nadzieję, że tutaj nikt nie przyjdzie nas zaatakować, słuchajcie, bo będzie naprawdę przypał, naprawdę, dobra. Na razie żadnej broni nie ma, więc jest trochę słabo i ciągle tylko zbrojka wypada.
Dobra, jakaś pajęczyna wypadła też, ale to nadal trochę słabo, przyznam. Tak szczerze, dobra, mam jeszcze tutaj do zbrojki, spoko. Dobra, o, widzę lapis, dobra, to może ten lapis teraz zniszczę. Chyba, ile pamiętam, właśnie z lapisu i z czegoś tam jeszcze wypadało, o ile mnie pamięć nie myli. O dobra, mam tutaj miecz lepszy, kompas nawet mam, ale kompas nie wiem po co. O dobra, miecz, miecz, miecz. I w sumie lepsze spodenki mam. I nawet chyba lepsze, słuchajcie, no kurde, dobra, ktoś tu jest. No dobra. O, pierwszy kill to taki słabo wyszedł, musimy naprawdę za to mega wybaczyć. Nie chciałem, żeby to tak się skończyło, dobra. New game weźmiemy sobie, myślę. Bo nie będziemy czekać specjalnie. Więc weźmiemy sobie, słuchajcie, nową grę i lecimy dalej. No trochę przypałowo się stało, że tak od razu ten, słuchajcie, jakby zginąłem. Trochę przypał z mojej strony, więc musicie mi za to mega wybaczyć. Dobra. Więc lecimy za parę sekundek z kolejnym. Dobra, tutaj widzę o diaksy, dobra, to diaksy jednak zniszczę, bo z diaksów wydaje mi się, że lepsze ity mogą wypaść swoją drogą, dobra. Przy okazji w skrzynkach może coś być. A, dobra, jest tylko zbrojka. I w sumie budulec jeszcze wezmę, bo budulec może mi się, słuchajcie, akurat przydać. No, budulec akurat jest bardzo przydatny. I czy to jest barrier block, czy... Nie wiem, słuchajcie, nie wiem, czemu to tak się stało. Może serwer zlagował, albo nie wiem, o co chodzi. O, dobra, mam diaksowy miecz, więc git, spoko. I mam nawet łuk. Nie, to nie łuk, sorry, pomyliłem się. Jednak to jest fireball. Tylko szkoda, bo z tego co wiem akurat nie można nimi strzelać na tym serwerze. To jest trochę słabe. Wiem to od Lemona w sumie. Dobra, w sumie muszę też obserwować, czy nikogo tutaj nie ma z przeciwników. O dobra, już zniknęła ta bariera. Na razie jest o dziwo dobrze, nikt się nie przybudowuje, więc jest na razie git. Więc na razie jest spoko. Na razie niczym nie trzeba się, słuchajcie, martwić. Złotych budków to ja raczej nie będę brał, bo złota zbroja jest w sumie najsłabsza ze wszystkich zbroi. Tak szczerze, więc... No. O dobra, mamy kolejną skrzynkę. Dobra, tutaj mamy miecz, ale miecz diaksowy w sumie już mam, czekajcie, ja chyba nie mam portek albo hełmu. Nie, portki mam, budki też, dobra. To jednak się pomyliłem, myślałem, że nie mam, a mam, okej. Dobra, mam nadzieję, o, złota zbrojka się zaczyna, znaczy diamentowa, sorry. Zobaczcie, diamentowa zbrojka już się zaczyna, widzę. Więc naprawdę ekstra. Dobra, tu jeszcze to sobie zniszczymy.
Okej. O kurde, nie. Dobra, wiedziałem, co to, słuchajcie, jest, że to jest TNT tak jakby. O, wiedziałem akurat o tym, więc dlatego wolałem się trochę odsunąć. Dla bezpieczeństwa w sumie. Żeby zaraz mnie nie dodało i tak w sumie trochę obrywałem, no ale to się mówi. Dobra, czy z lapisu coś wypada, bo właśnie z tego, co pamiętam, na bank wypada z złota, znaczy z złota i z diamentów. Tam jest jakiś miecz, a nie, ale to jest enchantowany, słuchajcie, ej. Ale ile on ma? Ostrość 2, a diamentowy? No nie wiem, nie wiem. Dobra, ja się zastanawiam w sumie, czy już na kogoś nie próbować iść w sumie, atakować powoli. Albo w sumie mam budulec, więc mogę jakoś się podbudować lekko. Poczekajcie, żeby zaraz mnie ktoś nie zaatakował. Tutaj muszę zobaczyć, czy nikogo tutaj nie ma przypadkiem. Nie no, ja nikogo, słuchajcie, nie widzę, jakby, żeby ktoś się do mnie chciał przybudowywać chwilowo. Więc jest dobrze. Dobra, ja bym się przybudował w sumie, czekajcie. Tak szczerze to może na środek. Tak szczerze, no na środek myślę, że najlepiej się przybudować. Dobra, tam nikt nie chce i tam też nikt nie idzie się przybudować, więc spoko. Tak jak mówię. Dobra, tam nikogo nie ma. Okej, dobra, jestem na razie czysty, więc możemy się przebudować na spokojnie. Pamiętajcie, słuchajcie, że jest to drugi sezon z Minecrafta The Hive. No kurde, nie, nie wierzę. Pamiętajcie, że jest to drugi sezon, słuchajcie, z Minecrafta The Hive, więc... A no, jeśli ktoś nie wie, to teraz właśnie wie, słuchajcie, i no niestety przegrałem. Tak. O kurde, ej, słuchajcie, tutaj... Ej, jestem tutaj wyświetlony nieźle, spoko. Ej, to chyba zdobyłem trzecie miejsce, no to wychodzi. Nie wiem. Bo raczej nie spodziewałbym się, że... A może w sumie nie wiem. Dobra, słuchajcie. Niestety będziemy już kończyć ten odcinek. Więc czekajcie, ja tylko sobie stąd wyjdę może. Back to hub. Czekajcie. Bo lekkie lagi są. No. Dobra, słuchajcie, to będziemy już kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeśli tak, to oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, plus pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału z dzwoneczkiem, żeby dostać powiadomienia o najnowszych filmach z Minecrafta The Hive, z Hero, CubeCraft Games, różnych map, znaczy, sorry, CubeCraft Games, to nawet nie wiem, czy jeszcze wejdzie drugi sezon, ale no zobaczymy, to wszystko zależy od was. Z Hero i różnych mapeczek, co naprawdę polecam, bo niedługo mam w planach nagrać kolejną mapeczkę Moniasa Polski.
Już myślę, że niedługo nagram pod tytułem Złodziej Wielkanocy, więc na bank nagram mapeczkę, myślę, Moniesa Polski, bo Monies Polska na bank, na serio tworzy kozackie mapy. No i pamiętajcie oczywiście o zajrzeniu w opis, jeśli chcecie, to możecie też wpłacić donaty, jakieś tam małe na PayPalu. A może słuchajcie, stworzę donate na Tip and Donation, co będzie chyba łatwiejsze, nie wiem, zobaczymy. A to co, ja się już z wami żegnam, siemano, cześć i pa, widzimy się w kolejnym odcinku.